Joe Rogan, komentujący galę U F C, w swoim podcaście gościł mistrza dywizji półśredniej Belala Mohameda. Panowie dyskutowali na temat sytuacji kategorii lekkiej. Obydwaj widzieli go w roli potencjalnego rywala Mateusza Gamrota kategorii lekkiej. Jednak ten przegrał swój ostatni pojedynek. Mohamed zwrócił uwagę, że w dywizji lekkiej nie ma zbyt wielu nazwisk, które mogłyby zmierzyć się z mistrzem. Co do wagi lekkiej, to Oliveira i Gaethje ostatnio przegrali. Hooker już przegrał z Islamem. Jeśli więc Islam pokona Armana, to niby McGregor będzie dostępny, o ile w końcu wróci i pokona Chandlera, ale nie ma wiele nazwisk w tym momencie. Był Gamrot, który był już kiedyś rezerwowym do walki o pas, ale właśnie przegrał z Hookerem, którego Islam przemielił. Z kim więc będzie walczył Islam, jak pokona Armana? Rogan odpowiedział: dobre pytanie. Gamrot to byłby interesujący przeciwnik. Czekałem na jego walkę z Islamem. To mogło być ciekawe. To bardzo dobry grappler, ale ludzie zapomnieli o Danie Hookerze. To jest rzeźnik. Khamzat Chimaev to czołowy zawodnik kategorii lekkiej U F C. Khamzat w następnej walce zmierzy się z byłym mistrzem dywizji do osiemdziesięciu czterech kilogramów organizacji Robertem Whittakerem. Przed walką Chimaev zachowuje dobrą formę i wszystko wskazuje na to, że będzie gotowy na październikowy pojedynek z Robertem Whittakerem. Ostatnio miał okazję na grapplerski sparring z innym byłym mistrzem U F C, Luke'em Rockholdem, co możecie zobaczyć na krótkim wideo. Dana White już od dłuższego czasu zapowiada, że gala U F C trzysta sześć, która zostanie zorganizowana w hali The Sphere w Las Vegas, będzie czymś wyjątkowym. Szef U F C mówi, że całe wydarzenie ma nieco przypominać film, którego kolejne części będą przeplatane walkami. W rozmowie dla Cage Side White powiedział: generalnie tworzymy film. Tej nocy zobaczycie film i pomiędzy kolejnymi jego częściami będą walki. White powiedział również, że osoby oglądające wydarzenie przed ekranami również powinny odczuć dużą różnicę w porównaniu z regularnymi galami. Tej nocy będziemy mieli dwie dodatkowe ciężarówki do produkcji. Będziemy starali się, aby osoby oglądające wydarzenie w domach odczuwali to tak, jakby byli w hali The Sphere. Javier Mendez porównał dorobek Jona Jonesa z bohaterem głośnej afery dopingowej, byłym dominatorem kolarskiego wyścigu Tour de France, Lance'em Armstrongiem. Zdaniem Mendeza doping i status najlepszego w historii nie idą ze sobą w parze. Javier Mendez w swoim podcaście powiedział: Dana wciąż utrzymuje, że Jon Jones jest numerem jeden bez podziału na wagę. Ma pewne dobre argumenty, ale moim dobrym argumentem jest tylko jedna sprawa. Lance Armstrong. Ile razy Lance wygrał Tour de France i w zasadzie wszystkie te tytuły zostały mu odebrane z powodu jednej rzeczy – dopingu. I nawet pomimo tego, że złapali go lata po fakcie, stracił wszystkie swoje triumfy w Tour de France. Cóż, udowodnionym faktem jest to, że Jon Jones stosował doping, więc jak dla mnie, wybaczcie, to dyskwalifikuje go w całości. Nawet pomimo kontrowersji związanych z wieloletnim stosowaniem dopingu przez Jonesa, Mendez nie zgadza się z postawieniem go na miejscu pierwszym w rankingu bez podziału na wagę, również z uwagi na kwestie czysto sportowe. Jest jednym z czołowych kandydatów, ale nie walczył od półtora roku, więc Nie wiem, jak możecie umieszczać go w tej kategorii z powodu przeszłych dokonań. Nie jest aktywny. Gdyby był aktywny, miałby znacznie lepszą kandydaturę, ale nie jest. Same jego umiejętności? Jak najbardziej na sto procent. Ten gość na pewno jest jednym z najlepszych wszechczasów, ale ja oceniam wielkość przez pryzmat całokształtu, nie tylko dokonań. Usman Nurmagomedow pewnie obronił pas mistrza wagi lekkiej w Bellatorze w miniony weekend. Jego mentor, popularny Khabib The Eagle Nurmagomedow, stał w narożniku kuzyna na gali Bellator Championship Series. W materiale opublikowanym przez marketingowców Bellatora, Khabib nazwał Usmana przyszłością dyscypliny M M A. Usman Nurmagomedow jest przyszłością tego sportu. Usman jest młodym pokoleniem naszej drużyny. Kiedyś on i ja byliśmy trenowani przez mojego ojca. Teraz to ja go trenuję. Spędziliśmy ze sobą całe lata na treningach. Powiedziałbym, że ponad piętnaście lat. On zawsze miał w sobie ducha konkurencji. To dlatego wciąż jest niepokonany. Dlatego jest mistrzem wagi lekkiej Bellatora i skutecznie broni swojego tytułu. Udowodnił, że jest jednym z najlepszych na świecie. Ciryl Gane to czołowy zawodnik kategorii ciężkiej U F C. Francuz w następnej walce, drugi raz w swojej karierze, zmierzy się z byłym mistrzem Bellator M M A Aleksandrem Volkowem. Przed pojedynkiem Gane miał okazję do ciekawego sparingu. Podczas przygotowań boksował z koszykarzem N B A Rudim Gobertem. Ich wspólny trening możecie zobaczyć w wideo dodanym przez zawodnika. Jeden z dawnych trenerów Meraba Dvalishvilego, Ray Longo, wypowiedział się na temat nadchodzącego starcia Gruzina z Seanem O'Malleyem o pas dywizji koguciej. Trener przyznał, że Merab będzie musiał zacisnąć zęby i przyjąć parę ładnych ciosów. Trener Ray Longo w podcaście The Anik and Florian powiedział: Merab będzie musiał przyjąć trochę ciosów, aby wygrać tę walkę. Koniec, kropka. O'Malley jest snajperem. Jeśli podejdzie do tej walki myśląc, że zostanie trafiony, że zrobi to czy tamto, by tego uniknąć, myślę, że byłby to wielki błąd. Dvalishvili w swojej karierze nigdy nie został znokautowany. Co więcej, oficjalne statystyki podają, że na deski został posłany tylko raz, w starciu z Marlonem Moraesem. Podobnym ciosem trafił Gruzina także Henry Cejudo. Trener Longo ma nadzieję, że Merab dostał swoją nauczkę. Nawet nie będę mówił, ile razy pracowaliśmy nad unikaniem tego lewego sierpa przed walką z Moraesem, a i tak właśnie tym dostał. Mówiłem mu wtedy, będziesz musiał przetrwać próbę ognia w tym starciu i dokładnie tego dokonał. Teraz będzie to samo. Merab wie, przed jakim wyzwaniem stoi. Myślę, że O'Malley jest bardzo dobry. Nie sądzę, że O'Malley kiedyś mierzył się z kimś, kto wywiera taką presję jak Merab. Nie sądzę też, że Merab walczył z kimś z takim zasięgiem, precyzją i mocą jak O'Malley.
Sean O'Malley nie spędził zbyt wiele czasu wraz z Kamaru Usmanem i Henrym Cejudo w ich podcaście. Mistrz kategorii koguciej U F C wszedł, skrytykował Triple C i wyszedł z programu. Zobaczcie jego krótki, lecz treściwy występ. Koledzy, wiecie, że jestem bardzo zajętym człowiekiem, więc mój występ będzie krótki. Przyszedłem tutaj z dwóch powodów. Pochwalić Kamaru, jesteś prawdziwą legendą. Po drugie, Henry, jak mogłeś pozwolić Aljo tak łatwo cię obalić? Nie dziękujcie. Legenda M M A i jeden z najlepszych zawodników postanowił zakończyć bogatą karierę. Mowa o byłym mistrzu U F C czy One Championship w osobie Demetriusa Johnsona. O zakończeniu kariery poinformował sam zawodnik podczas gali One sto sześćdziesiąt osiem, do której doszło szóstego września w Denver. Johnson przejął mikrofon i ogłosił zakończenie swojej bogatej kariery. Przy okazji Johnson został wprowadzony do Galerii Sław Federacji One. Demetrius otrzymał z tego tytułu statuetkę. trzydziestoośmiolatek dzierżył w ostatnim czasie tytuł kategorii muszej organizacji One Championship. Pierwszy występ w M M A zanotował w dwa tysiące dziewiątym roku. piętnastego listopada w A T and T Stadium w Dallas dojdzie do pojedynku, o którym mówi się od wielu miesięcy. Niezwykle popularny youtuber, który wierzy w swoje umiejętności bokserskie, Jake Paul, zmierzy się wtedy z legendarnym Mike'iem Tysonem. Przed walką Paul porozmawiał w swoim podcaście z przyjacielem Tysona, byłym mistrzem U F C Francisem Ngannou. Ten jest przekonany, że bokser pokona dużo młodszego youtubera. Tak, myślę, że Mike Tyson się zleje. Słuchaj, widziałem, jak on się rusza, pokazywał mi swoje akcje. Nadal ma to coś, tak czy inaczej, wierzę, że cię pokona. Mówimy tutaj o Mike'u, bracie. On jest unikatem, jest wyjątkowy. Rusza się z boku na bok, a ty nawet nie widzisz, kiedy on rusza do akcji. Musisz uważać dosłownie na każdy jego ruch. Jubileuszowa gala X T B K S W sto odbędzie się szesnastego listopada w PreZero Arenie w Gliwicach. Polska organizacja w dniu wczorajszym oficjalnie potwierdziła setne wydarzenie i uruchomiła sprzedaż biletów. Na chwilę obecną nie ujawniono żadnych nazwisk, które zawalczą na jubileuszowej gali. Spodziewać się można największych nazwisk z polskiego rynku M M A. Doczekać się jej najwyraźniej nie mogą kibice, którzy w ciągu jednego dnia zakupili już pięć tysięcy biletów. Dajcie znać w komentarzach, kogo byście chcieli zobaczyć na jubileuszowej gali K S W sto w Gliwicach. Wiktor Zalewski, który początkowo miał mierzyć się ze Skibą, musiał wycofać się z pojedynku z powodu kontuzji. Daniel Skibiński i Leonardo Damiani w marcu tego roku spotkali się w klatce podczas gali Hybrid M M A i stoczyli zaciętą, wyrównaną walkę, która zakończyła się niejednogłośną decyzją sędziów na korzyść Polaka. Włoch nie krył rozczarowania takim rozstrzygnięciem, a Polak zapowiedział, że jest gotów na rewanż. Teraz więc panowie będą mieli okazję do ostatecznego rozstrzygnięcia swojej rywalizacji.
Wrócimy jeszcze do poszkodowanego Wiktora Zalewskiego, który musiał wycofać się z walki na gali X T B K S W dziewięćdziesiąt osiem z powodu kontuzji. Polak liczy, że szybko wróci do pełnej sprawności i do klatki. Wiktor napisał w mediach społecznościowych: Niestety doznałem kontuzji, która mnie automatycznie wyklucza. Jak na razie trudno mi się z tym pogodzić. Ciężko przepracowałem całe trzy miesiące, żeby dać z siebie sto procent w dniu walki. Doszła jeszcze zmiana mojego przeciwnika na trzy tygodnie przed, bo Łotysz miał kontuzję. Zmiana całego gameplanu na walkę, przez co jeszcze bardziej musiałem przycisnąć na treningach pewne płaszczyzny. Teraz zadbam o siebie i mam nadzieję, że widzimy się jak najszybciej to będzie możliwe. Już w najbliższy weekend do klatki K S W powróci Led Zerhouni. Zawodnik reprezentujący Francję nie kryje swoich mistrzowskich ambicji. W rozmowie dla K S W Led powiedział: Bardzo szanuję drogę, jaką przeszli Salahdine i Wilson, by stać się gwiazdami w Polsce i we Francji. Mogę was zapewnić, że wkrótce stanę obok nich jako mistrz kategorii średniej i trzecia gwiazda francuskiego M M A. Cel jest jeden, pas mistrzowski. Paweł, idę po ciebie. K S W, wyskakujcie z siana. Federacja K S W dodała na swoje social media krótki trailer. Paczuski przyznał, że ta walka jest dla niego bardzo ważna. Sami zobaczcie, co zawodnik Unique Fight Club miał nam do powiedzenia.
Tutaj przeciwnik, wiadomo, bardzo pewny siebie. Już widziałem po ostatnich pojedynkach, pokazywał, że chce toczyć pojedynki o, o pas mistrzowski w naszej federacji K S W. Także cieszę się, że ja staję też teraz na jego drodze.
Martin Lewandowski, szef organizacji K S W, wypowiedział się na temat dalszej ewentualnej współpracy z Tomaszem Adamkiem. Włodarz nie był zadowolony z walki boksera, jaką ten stoczył w lutym. Lewandowski w rozmowie dla portalu My M M A powiedział:
Słuchaj, ja jakoś średnio jestem zainteresowany Adamkiem, ci powiem. Jakby, wiesz, no dla mnie, dla mnie Mamed tą walkę wygrywał i pewnie by ją wygrał, gdyby nie kontuzja. Oczywiście to jest takie gdybanie, nie chciałbym tutaj odbierać Tomkowi w-, w-, wygranej, no ale wyglądał w tej walce słabo. Pozostałych dwóch, przepraszam, nie oglądałem, nie interesowały mnie one mniej więcej, wiesz, no, no nie były w ogóle dla mnie interesujące te jego zestawienia kolejne. Trochę wokół niego jakichś takich, wiesz, niepotrzebnych tematów się zaczęło gdzieś tam plątać. Irytuje mnie to jego gadanie wieczne o tych tylko, jak on to mówi, kasie. Nie wiem, jak on jeszcze to nazywa. Coś tam, wiem, używa tego swojego słownictwa. Nie, ja myślę, że to chyba Mamed
Wygląda na to, że Mariusz Pudzianowski pod koniec tego roku może ponownie pojawić się w klatce. Na razie nic oficjalnie nie zostało ogłoszone, ale sam Mariusz w materiałach, które zamieszcza w serwisach społecznościowych, zapowiada, że czeka go ciężkie jedenaście tygodni, a odpowiadając na pytanie jednego z fanów, przyznał, że walka odbędzie się na pewno za jedenaście do dwunastu tygodni. Odpowiadając na kolejne pytanie, napisał, że aktualnie waży sto trzydzieści dwa kilogramy. Dajcie znać w komentarzach, z kim byście chcieli zobaczyć popularnego Pudziana w kolejnej walce dla organizacji K S W.
Wróćmy jeszcze do zawodnika Unique Fight Club. Radosław Paczuski, nowy klubowy kolega Damiana Piwowarczyka, jest pod dużym wrażeniem jego umiejętności i przewiduje mu przyszłe mistrzostwo K S W. Piwowarczyk niedawno przeniósł się do Warszawy i dołączył do Unique Fight Club, gdzie trenuje wspólnie z Paczuskim. W programie M M A Studio Paczuski podzielił się swoją opinią na temat umiejętności nowego partnera treningowego.
Łączyło Damian Piwowarczyk i Michał Gniady i naprawdę obydwaj na bardzo, bardzo wysokim poziomie, ale jeżeli tutaj już rozmawiamy w tej chwili o, o Damianie, no to niestandardowy styl, bardzo dobry sparring partner, bardzo mocny zawodnik i szczerze powiem tutaj, że naprawdę też mocna stójka. Tu jest jakby zawodnik kompletny, który zarówno strikersko, jak i, jak i grapplersko stoi na bardzo wysokim poziomie. Do tego jest młody, bardzo szybko się rozwija. Ja pamiętam jego walki jak kiedyś jak oglądałem i teraz jak mam okazję z nim trenować, no to jest to, jest to zawodnik, który bardzo szybko się rozwija. Także ja mu wróżę tutaj w niedługim czasie mistrzostwo i pas mistrzowski K S W.
Do starcia na zasadach K jeden z udziałem Marcina Różalskiego dojdzie na gali Strike King trzy. Były mistrz K S W zmierzy się z bokserem w osobie Mariusza Wacha. Będzie to walka wieczoru Strike King trzy, która odbędzie się jedenastego października w Piotrkowie Trybunalskim. Różalski ostatni pojedynek stoczył w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na gali K S W siedemdziesiąt jeden w Toruniu. Wówczas Polak na zasadach K jeden zmierzył się z Erolem Zimmermanem, z którym przegrał w drugiej rundzie. W przeszłości Różal rywalizował również na zasadach M M A. Ostatnią walkę w tej formule stoczył w maju dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy znokautował w szesnaście sekund Fernando Rodrigueza juniora i zdobył pas kategorii ciężkiej na K S W trzydzieści dziewięć. Mariusz Wach przegrał w lipcu z Mosesem Itamą przez nokaut w drugiej rundzie. Wiking w ostatnich latach przeplata wygrane z przegranymi. czterdziestoczterolatek wygrywał między innymi z Michaelem Bolosem i Jakubem Sosińskim. Przegrywał natomiast z Hughiem Furym, Arslanbekiem Makhmudowem, Kevinem Lereną czy Fraserem Clarkiem. Polak w swojej karierze wywalczył między innymi pas I B F Europy Wschodniej i Zachodniej. Cezary Oleksiejczuk, były mistrz kategorii półśredniej organizacji F E N, będzie kontynuował swoją karierę w kategorii średniej, podał szef organizacji Jakub Borowicz. Cezary Oleksiejczuk walki w F E N będzie toczył w kategorii średniej. Wszystko zatem wskazuje na to, że pierwszym rywalem Mansura Abdurzakowa w obronie pasa mistrzowskiego siedemdziesięciu siedmiu kilogramów będzie Wawrzyniec Bartnik. Jak wspominaliśmy w ostatnich odcinkach, spór między Arturem Szpilką a Krzysztofem Diablo Włodarczykiem wciąż nie cichnie. Artur Szpilka przy okazji ostatniej gali Gromda udzielił wywiadu kanałowi Koloseum, gdzie został zapytany o ewentualne starcie z Włodarczykiem. Były pięściarz, a obecnie zawodnik K S W mógłby zmierzyć się z Diablo na kolejnej gali z cyklu Epic. Zobaczcie, co były pięściarz miał do powiedzenia.
Rzecz ma być K S W dwa Epic. E, czy ty, jakby była fajna jakaś oferta fajnej walki na troszeczkę innych zasadach, E, to ty byś się zgodził, czy tylko celujesz w te normalne gale K S W?
Oczywiście, to chyba nie jest tajemnicą, już ci mówię. Diablica cały czas tam, cały czas tam y, grzducha, coś tam, że, że boks, to będzie boks, tylko w małych rękawicach, ale tak naprawdę kto go poważnie weźmie, jak e, ostatnio widzimy, co on robi, to jest troszkę niezrównoważone i chyba nie, nie takie, każdy normalny promotor no nie, nie, nie da takiego zawodnika, nie będzie opierał promocji gali na jego nazwisku, bo nigdy nie wiadomo, co mu do głowy strzeli, więc tak naprawdę ten pojedynek teoretycznie się oddala, nie chcę wybiegać przed szereg, ale prawdopodobnie też zawalczę z kickboxerem.